Pierwszy odcinek nie przeszedł bez echa. Wywołał prawdziwą burzę dyskusji i kontrowersji, co dokładnie było moim celem. Chciałem sprowokować rozmowy na temat, który nie wszystkim jest wygodny i muszę przyznać, efekt przeszedł moje najśmielsze oczekiwania. Udało się nie tylko przyciągnąć uwagę, ale również zmusić ludzi do refleksji i otwartej debaty. Jeśli ktoś myślał, że to będzie spokojny początek, cóż, niech lepiej przygotuje się na kolejne odsłony. Nie tylko mieszkańców udało się poruszyć do dyskusji, ale i władze do działania. Działacze inicjatywy dla Gostynina zaczęli tłumaczyć, że nie tylko disco polo będzie na tapecie. I zadziałało. Na sobotę zaplanowano potańcówkę w innym stylu niż disco polo, a Urząd Miasta ogłosił spotkanie dla przedsiębiorców, tym razem naprawdę poświęcone wsparciu, a nie komercyjnym kredytom. Wygląda na to, że coś się ruszyło. Czy było warto? Było. Szczęściem jest też fakt, że burmistrz Kalinowski na koniec swego urzędowania pozyskał trochę środków i rozpoczął kilka inwestycji, dzięki czemu burmistrz Szyperska ma chociaż co podpisywać i ogłaszać. W dzisiejszym odcinku m.in. Dni Gostynina. Jeśli ktoś spodziewa się krytyki, to mam złą wiadomość. Wypadły dobrze. Na hip-hop party tłumy fanów bawiły się pod sceną. No dobra, głównie dzieci i nie tłumy, ale liczy się klimat. A na mieście w kawiarence było aż za gorąco. Temperatura sięgnęła zenitu, ale to już zupełnie inna historia. Dni Gostynina udowodniły, że można zrobić coś dobrze i to na wielu frontach, więc dziś same pochwały. Okej, może nie same, ale też. Na chwilę wrócę do poprzedniego odcinka. Oczywiście każdy z dumą powie, że na weselu nie może zabraknąć disco polo, nawet jeśli nie jest fanem tego gatunku. Wiadomo, że to lekka forma i nóżka sama lata. Jednak, tak jak wspomniałem, moim celem było sprowokowanie do dyskusji nad finansami publicznymi i nad tym, jak jako miasto chcemy być widziani na zewnątrz. Poprzedni odcinek nie miał też na celu ataku na Krzysztofa Klejnę, bo szczerze mówiąc, to naprawdę sympatyczny facet. Zawsze uśmiechnięty, pełen energii, inteligentny. Ktoś, kogo bez wahania zaprosiłoby się na grilla czy do wspólnej zabawy. Ale tutaj sprawa jest poważniejsza. Chodzi o funkcję, którą pełni. Jako przewodniczący Rady Miejskiej Klejna reprezentuje całe miasto, a nie tylko siebie.
Moja krytyka dotyczyła sposobu, w jaki pełni te obowiązki. I im dłużej o tym myślę, tym bardziej zastanawiam się, czy przypadkiem ktoś nie podsunął mu pomysłów na te z dystansem ruchy, które niestety więcej odbierają niż dodają powagi jego roli.
Ładne dzieci i dużo pieniędzy.
To oczywiście moja opinia, a jak moja, to subiektywna. Dni Gostynina wróciły po latach do kalendarza i trzeba powiedzieć, to był powrót z przytupem. Nowa władza wreszcie zrobiła coś, co łączyło ludzi, a nie dzieliło. Różnorodność repertuaru i atrakcji sprawiła, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Od dzieci po dorosłych, od miłośników cięższego brzmienia po fanów współczesnych rytmów. No i organizacja. Wszystko dopięte na ostatni guzik. Co prawda piątkowa impreza hip-hopowa nie była hitem wieczoru. Trudno oczekiwać cudów po anonimowych artystach, których teksty może i bardziej pasowałyby do wieczornej zabawy w klubie niż na rynek z grupką kilkulatków. Ale to tylko drobny zgrzyt w całym weekendzie pełnym atrakcji. Zamiast dominacji taniej rozrywki, Dni Gostynina zaoferowały prawdziwą paletę wrażeń, która pokazała, że można zorganizować imprezę na poziomie, nie zapominając o nikim. Ogólnie kawał dobrej roboty. Byłem, zobaczyłem i szczerze, to były Dni Gostynina, jakie chciałbym oglądać co roku. Choć Dni Gostynina były niewątpliwie sukcesem, nie wszyscy uczestnicy potrafili w pełni korzystać z okazji do dobrej zabawy. Impreza miała swoje ciemniejsze strony. Chaos, krzyki, awantury, a nawet pijani uczestnicy, którzy postanowili odpocząć na chodnikach. Nie obyło się też bez bójki w jednym ze sklepów. Trudno zrozumieć, dlaczego wspólne świętowanie czasem kończy się jak scena z filmu akcji, zamiast radosnym wspomnieniem. Może warto zastanowić się, czy nie da się świętować bez tych dramatycznych akcentów. W końcu to, jak się bawimy, mówi wiele o nas samych. Dbajmy więc o atmosferę naszych imprez, żeby święta nie zamieniały się w koszmar dnia następnego. Stało się! Nowa pani burmistrz szybko pokazała, że jednak potrafi działać z rozmachem. Ogłosiła i rozstrzygnęła przetarg na dostawę nowiutkiego, błyszczącego samochodu elektrycznego. Cena? Bagatela 146 700 zł. A co? Ekologia to oczywiście ważna sprawa, ale czy priorytetem jest teraz wydanie niemal 150 tysięcy złotych na nowy samochód dla Urzędu Miasta? Może zamiast jeździć w pełnym stylu po miejskich ulicach, warto byłoby zainwestować w coś, co bezpośrednio poprawi jakość życia mieszkańców. Z pewnością ten nowoczesny, elektryczny pojazd zrobi furorę, ale trudno oprzeć się wrażeniu, że bardziej przyziemne potrzeby miasta gdzieś po drodze zeszły na dalszy plan.
Pozostaje tylko nadzieja, że ten nowy elektryczny samochód to właśnie zapewnienie tej obiecanej przez inicjatywę dla Gostynina komunikacji publicznej. Ach, zapomniałbym! Gostyniński diament! Wygląda na to, że w Gostyninie mamy do czynienia z prawdziwym jubilerskim majstersztykiem, a może cudem. Bo oto radny Łukasz Flejszer dumnie prezentuje się na plakacie jako nasz lokalny klejnot. Diament? Cóż, niektórzy mogliby się zastanawiać, czy to bardziej diament, czy może jednak coś o nieco niższej wartości. Powiedzmy cyrkonia. Ale kto by się tam przejmował takimi szczegółami, skoro marketing polityczny potrafi zmienić każdego w błyszczący klejnot. Trochę przesada? Może, ale w końcu każda epoka ma swoich bohaterów. Nawet jeśli niektórzy lśnią nieco bardziej, niż by na to zasługiwali. I jeszcze jedno. Jeśli ktoś ma ochotę na kulturę, a nie jej brak, 1 września w zamku Michał Bartosiak z żoną organizują koncert piosenek Agnieszki Osieckiej. Sądzę, że warto się wybrać. Dzięki za wszystkie lajki i komentarze. Naprawdę fajnie, że się udzielacie. Wasze opinie i pomysły są bezcenne, więc śmiało dawajcie znać, co myślicie. Dostaję sporo wiadomości od ludzi, którzy wspierają to, co robię, podsyłają pomysły na kolejne odcinki, a czasem ostrzegają, że taka otwartość może komuś się nie spodobać. Wrzucam też screen ze statystykami wyświetleń, bo wygląda na to, że sporo osób to ogląda. Zobaczymy, co dalej, a na razie trzymajmy tempo i nie zwalniajmy. Proszę o łapki w górę, subskrypcje, komentarze i udostępnienia. Do zobaczenia za tydzień.